Nasza firma zajmuje się przetwarzaniem miodu na produkty spożywcze. Mamy w ofercie liofilizowane owoce, napoje. Adresatem oferty jest klient świadomy, osoby, które szukają zdrowej, naturalnej, niechemizowanej żywności. W tej chwili prezentujemy nowość w naszym asortymencie. Są to liofilizowane owoce w miodzie. Pokażę na przykładzie żurawiny. Liofilizacja pozwala zachować wszystkie właściwości odżywcze, natomiast wykorzystujemy właściwości konserwujące miodu, także produkt bez żadnych zabiegów termicznych czy chemicznych może być rok czasu przechowywany bez nowych. Staramy się przede wszystkim być blisko natury. Nasze produkty mają być w 100% aktywne, działające na człowieka. Preferujemy miody niepodgrzewane. Jeśli to jest naszym wyróżnikiem, bardzo się cieszę. Zdobywca polski producent żywności Miodolada Miętowa jest pierwszym z serii trzech smaków napoi, jakie mamy w ofercie. Jest to napój słodzony wyłącznie miodem z naturalnym dodatkiem smakowym mięty, maliny lub imbiru, utrwalany termicznie, zgodnie zresztą z historią swego pochodzenia. Zapraszam do odwiedzenia strony internetowej www.pachniczowka.pl.